Witajcie, umiłowani moi, na kolejnym spotkaniu z moją osobą, na kolejnym vlogu. Także ja już jestem po. A to po odnosi się w sumie do ostatniego vloga, jaki obejrzeliście w zeszłym tygodniu. A dotyczy to ewentualnej zmiany motocykla na BMW GS. Tak, na BMW GS. Także ja już jestem po jazdach tym motocyklem, takowym motocyklem. Ja już jestem też po zauroczeniu tymi motocyklami BMW. Przeszło mi. Wszystko opowiem, jak to się w ogóle miało. Także umówiłem się na jazdę w BMW Team Długołęka. Zależało mi na tych małych BMKach, jak najmniejszych GS-ach. Też ich nie było. Był dostępny model BMW F900 GS w specyfikacji Adventure i takim motocyklem udało mi się przejechać. Także wraz z małżonką, bo to przede wszystkim o nią chodziło, taką próbę organoleptyczną chcieliśmy zrobić tego motocykla. Jak rzeczywiście się jeździ na takich GS-ach i czy rzeczywiście one warte są tej całej legendy. Bo nie ukrywam, że patrząc się tutaj, jeżdżąc po okolicznych drogach tutaj naszych, winklach, to lwia część motocykli to właśnie są GS-y i większość tych motocykli to są właśnie motocykle marki BMW. Także myślałem, że rzeczywiście no, warto się w tym wszystkim zainteresować, bo rzeczywiście coś w tych motocyklach musi być. Przyznam się szczerze, że jak mam od stycznia ten motocykl NC750X, to jeszcze nie udało mi się minąć tak z drugim takim samym motocyklem, także te motocykle są jak gdyby bardziej egzotyczne <laughs> niż takie BM-ki, które notabene są no wiele, wiele droższe. Także i też chyba postanowiłem, no zachęcony tą całą otoczką tego BMW Team Forever, postanowiłem i ja też spróbować właśnie no, jazdy na BMW. No i jak już wspomniałem, BMW w tej specyfikacji ten motocykl mnie nie zachwycił. Pierwsze moje takie wrażenie, jakie było, zresztą one było potwierdzone przez osobę opiekującą się mną, czyli tego sprzedawcę, który mi ten motocykl demonstrował, że ten motocykl jest ciężki. I rzeczywiście BMK w tej specyfikacji z tym zbiornikiem około 30-litrowym, a nawet chyba ponad 30-litrowym, dokładnie nie pamiętam, jaki ona tam miał pojemność ten zbiornik paliwa.
No, wydawał się i był ciężki. Był olbrzymi ten motocykl i dodatkowo naprawdę ciężki. Już samo takie zestawienie, postawienie go do pionu z nóżki wywołały mój niepokój. O kurczę, czy ja dam radę, bo on rzeczywiście jest ciężki. Tu nie chodzi o jazdę, bo wiadomo, jak motocykl jedzie, to nawet ten najcięższy motocykl, może jego waga się w czasie drogi rozłożyć i w ogóle nie stanowi żadnego problemu. Natomiast tutaj przy parkingowych takich manewrach, no generalnie jeżdżę więcej właśnie na takich krótkich odcinkach. Tu z tym mógłbym mieć problem. Także rzeczywiście jest on ciężki, ta BMK, no i dodatkowo na drugą, na następną taki minusik był, że był dość wysoki. Także wsiadanie przy tak ciężkim motocyklu i tak wysokim, no nastręczyło mi trochę problemów.
Recording.
Słyszę cię. Dobrze, jedziemy. Czekaj, gdzie tu jest bieg? Przeraża mnie ta wysokość tego motocykla.
Co tu jest? To się kawałek przejedź.
Tak, kawalątek. Gdzie tu są kierunkowskazy? A chyba tu. Ja pierdzielę, jakie to wysokie.
To się przejedź tutaj za.
Nie wiedziałem, jak na niego wsiąść, bo trzymając go za kierownicę i spuściwszy z nóżki, no tak wysoko nogi poderwać nie potrafiłem. Natomiast opuściwszy go już na nóżkę, to też tak dziwnie. No najlepiej to jak tam pan powiedział, że po prostu wsiąść tak jak na konia, czyli noga w strzemie na opuszczonej kosie i wsiadamy. Ja się zawsze boję, że ta kosa się złamie i po prostu wylądujemy na ziemię. Summa summarum wsiadłem na ten motocykl i <laughs> moja żona, jak zobaczyła moją minę, to mówi, że wyglądałem jak ten pies z TikToka. Cokolwiek ma to znaczyć. No, przyznam się szczerze, że byłem przerażony. Ja po prostu, no trochę tych kilometrów mam na tych różnych motocyklach. Ale ten motocykl wywołał u mnie troszeczkę takiego lęku. Tym bardziej, że właśnie mieliśmy jechać dwie osoby i takie opanowanie go od razu, czy ja dam radę, może to się wydać śmieszne i komuś naprawdę, kto jeździ takimi motocyklami, wręcz głupie to, co powiem, ale po prostu ten motocykl naprawdę Spowodowało to, że zwątpiłem w swoje umiejętności. Chociaż nie są one zbyt wysokie, ale no już jakby nie było, no od 17 roku życia mam prawo jazdy, a od w sumie 11 roku życia w ogóle coś zawsze wspólnego z motocyklami. Także można powiedzieć, że 40 lat jakiegoś doświadczenia w tej mierze mam. No, a tutaj się przestraszyłem tego motocykla. Przede wszystkim ze względu na żonę, która po prostu jeszcze miała usiąść z tyłu za mną i po prostu jeździć. I ta odpowiedzialność za nią po prostu, czy ja po prostu podołam utrzymanie tego motocykla wraz z nią i czy to po prostu będzie miało ręce i nogi. Tak czy owak wsiadłem na ten motocykl, no i ruszyłem.
Staniesz, porobimy zdjęcia.
O, tomjag zwariował. Właśnie siedzę pierwszy raz w życiu na GS-ie. Jestem zszokowany tą wielkością tego motocykla. No siedzi się tu niesamowicie wysoko, to naprawdę widać. No widok jest, siedzę jak na jakichś szczudłach.
No wysoko się siedzi, bo ja nawet z tyłu jak siedzę, to nie mam tak zgiętych nóg, nawet jak koń.
No, no. Rzeczywiście wygodniejsza pozycja, mogłaby się wyglądać dla kolan. Też jak hamujesz, no on jest dość w sumie wysoki, tutaj też jest taka kwestia, że jak hamujesz, to też on ci nurkuje strasznie do przodu. Sprzęgło oczywiście normalnie zadziałało, żadnych problemów nie było, biegi wchodziły normalnie. Tutaj muszę przyznać, że no, żadnego zaskoczenia nie było, wręcz przecież był to nowy motocykl, także dziwne by było, jakby już na samym początku ten motocykl źle by jeździł, nie? No, pierwsze wrażenia no, tak troszeczkę były nieprzychylne, ale potem tak pomału wydawało mi się, że nie, no jest git, no bo kurczę, świetny wyświetlacz, świetny dashboard, fajnie na nim wszystko widać, bogate menu, które de facto mimo swojej, nie, mimo takiego swojego dużego kolorytu i takich różnorakich funkcji, które można wyświetlać, nie przytłaczało, bo mogłeś sobie wybierać, co chcesz, żeby się ci wyświetlało. Oczywiście ja nie byłem zapoznany z tym całym menu, bo generalnie jazda, przede wszystkim chciałem poczuć ten komfort tej jazdy, ale samo przejście wiedziałem, że potem jakbym był ewentualnie właścicielem takiego motocykla, no to bym się tam po prostu pouczył tych wszystkich funkcji, tych ustawień, tej zawieszenia, czy ustawień mocy silnika, czy innych parametrów dotyczących po prostu samej jazdy tym motocyklem. Zazwyczaj to wygląda tak, że człowiek sobie na początku to ustawi wszystko i tak de facto nie korzysta, ewentualnie przełącza się między licznikami przejazd kilometrów i ewentualnego spalania, ile nam spali średnio, ile nam pali, ile pali nam w danej chwili, ile tego spalania chwilowego ma i to jest wszystko, co tak człowiek de facto sprawdza sobie w czasie jazdy, no i trzyma włączony kierunkowskaz.
Także <clears throat> to już tak dla mnie ważne nie było, bo jak mówiłem, no to i tak w praniu się okazuje, że to się z tym człowiek po pewnym czasie obywa i z tego wręcz przestaje korzystać. Ale licznik był rzeczywiście czytelny, fajny, widoczny, pochwaliła to też Ela. Także jazda trwa. Dojeżdżałem do krzyżówki i tutaj <laughs> moje przerażenie, gdy motocykl zaczyna nurkować i uczucie takie, jakbym siedział w windzie na pierwszym piętrze i włączam i dojeżdżam do parteru. Takie, wiecie, jak to w windzie. Tak. Zawieszenie bardzo nurkuje przednie i <laughs> daje takie uczucie takiego, kurde, no, spadania wręcz. U mnie to było też spotęgowane tym, że miałem pasażerkę i ona, która tak, no wiadomo, ona bezwładnością poleciała na mnie. Także już mówię, o, tutaj trzeba uważać, te hamulce oczywiście skuteczne są, jakby nie było, no, motocykl tej marki, no z hamulcami, no wiadomo, też nie byle czego, bo to, jak wiemy, najwyższa półka, brembuski. Także rzeczywiście hamuje, ale troszeczkę ten przód tak dość bardzo zanurkował. No to tak jak mówię, no to też tak było takie troszeczkę, no, deprymujące i rozpraszające. Coś się to tak Matko Bosko stało, nie? Co to się stanęło? Także to muszę przyznać, że to był następny minus, te nurkowanie, ale motocyklistów dzisiaj dużo, no tak, niedziela. No co, do oddawania mocy też nie mam żadnych zastrzeżeń, bo rzeczywiście ten silnik wręcz aż rwał, żeby oddać tą swoją moc. No jakby nie było, no silnik prawie blisko litrowej pojemności, co prawda rzędówka dwucylindrowa, ale no moc jest, nie? Tutaj zastrzeżeń do niego nie ma, nie mogę mieć. Co do oddawania tej mocy, przynajmniej w moim przypadku, gdy jeżdżę na motocyklach, no po prostu takich mało mocnych, nie? Tak jak NC750. Także tutaj rzeczywiście ta moc była oddawana dość tak gwałtownie, powiedzmy sobie. Powiem, że gwałtowniej nawet od Horneta, którego miałem, co troszeczkę mnie tak zdziwiło, nie? Bo Hornet wydawałoby się, że też 92 konie, a tutaj czułem, że ta moc jakoś tak szybciej oddawana jest. Znaczy być może ten motocykl nie był szybszy od Horneta, ale przynajmniej na początku, przy odkręcaniu tego gazu rzeczywiście ten silnik dawał jak gdyby takie uczucie, że on szybciej zaczyna się zabierać za to przyspieszanie niż w Hornecie. Tam tego gazu miałem inaczej dozowane.
Nie wiem, może to kwestia ustawienia mapy, tam jak może była jakaś mapa sportowa, czy co, jakaś dynamika, nie mam pojęcia. Także poczułem, że ten motocykl tą moc oddaje. Także tutaj do silnika tych względów takich mocowych nie mam. Jedyne, co mogę mieć moim zdaniem do silnika uwagi, to na pewno do <laughs> tych audio uczuć, do takich doznań audio. Ten motocykl dość tak nierówno chodził, nie wiem czemu, ale ta praca silnika była taka wzbogacona różnego rodzaju dźwiękami. Wydawało mi się, że słyszę tam każdą część tego silnika pracującą w nim. I to byłoby jeszcze wszystko ok, gdyby ta praca była taka, wiecie, równa, a to było takie trochę szybciej, trochę wolniej, znowu szybciej, znowu trochę ten wolniej, taki, no nie było takiego miarowego pracy tego silnika. On za każdym razem, gdy się nagrzewał, gdy stygł, czy no nie wiem, ten silnik jakoś tak inaczej reagował za każdą chwilą, za każdym otrzymaniem suwu, za każdym otrzymaniem tej porcji paliwa. Jakoś tak dziwnie ja to tak odebrałem. Słyszałem zawory, no nie wiem, no generalnie może jestem przewrażliwiony. Oczywiście gdy dodaliśmy gazu, ten tłumik, który jest tak notabene głośniejszy niż w tym motocyklu, zagłuszał te nieprzyjemne akustyczne doznania i tutaj słyszeliśmy tylko tam ten, jak to się nazywa, pomruk wydobywający się z silnika, no i szum wiatru, no bo gdy przyspieszyliśmy, to też był dość spory szum wiatru ze względu na zainstalowaną tam szybkę, bo oczywiście w tych motocyklach od razu kupionych z salonu, zresztą to jest taka chyba tradycja, że oni nigdy nie dają dobrej ochrony przed wiatrem w większości przypadków, tylko trzeba sobie ją dokupić. No to słyszy się szum wiatru. Zresztą notabene tak jak było w tym motocyklu, dopiero po zakupie szyby. Też słyszymy silnik, który w tym motocyklu moim skromnym zdaniem brzmi lepiej, choć nie on też nie powala, ale ta praca silnika jest przyjemniejsza. Przyjemniejsza jest i mniej taka doznaniowa, jeżeli chodzi o drgania. Tamten silnik jednak pracował, drżał ten motocykl. Tu mimo podobnej może nie pojemności, tylko podobnego układu, też dwóch cylindrów w rzędzie, ten silnik drży mniej. Także tak porównując go, to tamten silnik jakiś wydaje się taki rozdrażniony. Także tutaj też ta praca tego silnika nie powaliła mnie.
Także następna sprawa, która tutaj była. No na pewno na wielki in plus dla BMW jest ten tempomat, który dla mnie jest takim upragnionym gadżetem w motocyklu i nie mówię tutaj o zacinającym się rolgazie, tylko o takim tempomacie z prawdziwego zdarzenia, który po prostu sam sobie dobiera obroty, dawkuje paliwo i nie utrzymuje ilość obrotów, a utrzymuje prędkość, nie? Taki cruise control tak zwany. No to jest fajne i to rzeczywiście świetnie tam działa. Dla mnie, ja już marzę o tym, że na przykład sobie jadę przez miejscowość jakąś, ustawiam sobie te 50 km na godzinę i jadę i skupiam się na tym, co się otacza dookoła mnie, a nie skupiam się na tym, żeby pilnować prędkości, bo nawet notabene niedawno jechałem przez Czechy, gdzie był odcinkowy pomiar prędkości i nie wiem, czy nie przyjdzie mi czasem jakiś do domu list z nagrodą, że zdobyłem karę, nie? No cóż, zobaczymy. <clears throat> Tak czy owak trzeba się bardzo pilnować. Mam nadzieję, tutaj mając taki tempomat, na pewno możemy sobie więcej pozwolić na jakieś taką nonszalancję i skupienie się na czym innym niż na pilnowaniu co do jak to się kilometra optymalnej prędkości na danym odcinku, jakim możemy jechać. Także dobra, no co jeszcze? Także po tej jeździe tym BMW, no muszę powiedzieć, że wyleczyłem się z tych motocykli. Już nawet nie myślę, już nie przeglądam tego katalogu. Tu nawet do mnie niedawno przyjechali koledzy właśnie z rzeczonego teamu Forever BMW. Nawet proponowali mi się przejechać na swoich maszynach. Ja tak sobie pomyślałem, nie kurde, nie będę jeździł na czyimś motocyklu. Choć nie ukrywam, że no, ta marka budzi pewną zazdro, budzi pewną pragnienie posiadania tego motocykla z jednej strony, ale z drugiej strony to, co oferuje Honda NC750 na chwilę obecną, jest tym, co inne motocykle dać mi nie mogą. I nie chcę tutaj zrobić żadnej... Jak ja się kurde przestraszyłem.
Bo <laughs> myślałem, że ktoś jedzie, nikogo nie było. Aż z kontekstu <laughs> mnie wybiło. Także coś w tym musi być. Że ja będę, że ten NC750 jest dla mnie optymalnym motocyklem, no bo moc na poziomie tych 55, 50, nie wiem, tam mówią 58 koni mechanicznych. Daj mu nawet, niech będzie 50, przynajmniej w tym modelu mnie zadowala. Ja tutaj bezproblemowo mogę rozpędzić go do prędkości bliskich 150-160 km na godzinę w dwie osoby, jadąc sobie przykładowo na jakiejś esce czy na autostradzie i z tą prędkością podróżować. Notabene, gdy podróżuję z taką prędkością, spalanie mam w granicach tych 4, 4,5 litra, a jak wezmę, jak to się nazywa, średnie spalanie summa sumaryczne, to ja nigdy nie przekraczam 3,5 litra. Ja mam więcej tankowań tym motocyklem, no bo tak de facto zrobiłem już w tym momencie więcej kilometrów NC-kiem niż Hondą CB500 i mimo, że tu jest większa pojemność, większa moc, ogólne spalanie, mimo wszystko mam tutaj niższe, bo tam miałem chyba 3 bodajże chyba i 2 czy 3, 3,5 litra, a tym motocyklem mam spalanie na poziomie 3 litry z 1 setną, także można powiedzieć, że cały czas jest niziutko. Także a motocykl umożliwia mi jazdę naprawdę z dużymi prędkościami i ja z tymi prędkościami się czuję dobrze. Motocykl mi się dobrze prowadzi. Czuję ten motocykl, na ile mogę go czuć, dzięki tym oponom, dzięki tym 17-calowym kołom. Także jest tutaj dla mnie git. No jedyne co, no to brak tego tempomatu, no i mało wygodne tylne siedzenie. No ja się będę tam na pod koniec roku rozglądał. Wiem, że są montowane jakieś swapy lepszych zawieszeń. Wiem, że to nie jest tania impreza i te amortyzatory takie już jakieś takie dedykowane do tego modelu, no swoje kosztować muszą, ale pomału, pomału. Mam nadzieję, że w niedługim czasie uda mi się uda mi się po prostu wszystko to ogarnąć i spowodować to, że będę się cieszył lepszym zawieszeniem. Przede wszystkim będzie się cieszyła tym zawieszeniem moja Ela, bo tak naprawdę mi najbardziej zależy, żeby jej tam na tym tylnym siodełku było jak najwygodniej, albo po prostu będziemy jeździli, starali się jeździć przynajmniej po tych drogach lepszej kategorii, bo gdy jedziemy właśnie po takim asfalcie, to żadnych problemów nie ma, jest fajnie. No gorzej jest właśnie, kiedy tam są jakieś nierówności, no, czy nagłe jakieś takie, nie wiem, hopki, no to wtedy Elżbieta tam, no, czasami się jej zdarza zapłakać na dziurze. No i tyle, no. No bo co innego, no tempomat tempomatem, trudno, no. Może jak będą NC 750 robić z tempomatem, to wtedy po prostu wymienię sobie na nowszy model, bo na pewno ta technologia będzie pomału jak gdyby rozwijana, będą te motocykle w tą technologię wyposażane, tak jak kiedyś swego czasu było nie do pomyślenia, żeby Honda miała wyświetlacz biegów. Która to Honda będzie miała wyświetlacz biegów? Hondy nie mają wyświetlaczy biegów. Żadne. Pamiętam, jak to w salonach. Po co panu wyświetlacz biegów? To jest, pan już jest doświadczonym kierowcą, po co pan? Po co to? A teraz de facto nagle się okazało, że jest to podstawowy, wręcz podstawowy i niezbędny gadżet, który powinien mieć <laughs> motocyklista i chyba teraz rzadko spotyka się taki motocykl, który nie jest w nim montowany seryjnie, także w tych nowych motocyklach. Także wiem, że Honda się długo przed tymi wyświetlaczami biegu broniła, a jednak teraz chyba we wszystkich swoich motocyklach takowe wyświetlacze montuje. Także mam nadzieję, że pójdą też do głowy i zaczną montować te cruise controle, czyli te tempomaty. Właśnie w tych motocyklach mówimy takich związanych z prowadzeniem właśnie takiej, jakby to określić, jazdy turystycznej, no bo jak mamy ten motocykl klasy turystycznej, czy NC750, czy Transalpa, no to powinien mieć. Ja wiem, że CRF-ka NT10 ma, czy tam Rebel duży z tym silnikiem 1000, ale myślę, że tutaj w tym motocyklu chyba też by się dało to zamontować, bo wszystko jest też na ride by wire i tak to wygląda. Dobra, ale zacząłem gadać o Hondzie, a tak de facto miałem opowiadać właśnie o BMW, także BMW, wybaczcie mi, nie dołączę do teamu Forever BMW, no bo no, mimo takiej legendy i tego całego splendoru, jaki dostarcza BMW, dla mnie ten motocykl nie wzbudził jakiegoś takiego zaufania.
I być może jakbym się przejechał na odpowiednim modelu, który byłby dedykowany dla mnie, zmieniłbym zdanie, ale na chwilę obecną <clears throat> po przejechaniu się tym motocyklem, no to BMW tak jak było, nie? BMW jeździłem tą małą punią i też powiem, że było ok. Tak samo tym można powiedzieć, że jest ok, ale nie jest hiper super. Tak jak jest hiper super na tym NC-ku. I tu kończę tego vloga i życzę Wam, żeby Wam na Waszych motocyklach było hiper super, tak jak mi jest na NC-ku. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnych vlogach. Pa! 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 Mam nadzieję, że tym razem się to nagrało, bo już czwarty raz kręcę.